Siemano, kurde blaszka! Witajcie na kolejnym odcinku z serii Gotujemy z typową rodziną Januszy. To ja, Pimpek. Chyba widać, co? Kurde blaszka. Tak pomyślałem, że na naszym kanale muszą być przepisy dla każdego. Każdy lubi różne rzeczy, każdy jest innym człowiekiem, każdy ma takie zainteresowania, zamiłowania, styl życiowy. Dlatego dzisiaj pokażę Wam przepis na wegańskiego kebaba. No, wegańskiego kebaba pokażę Wam, jak zrobić. No to co, drodzy widzowie, bez zbędnego gadania zapraszam wegańczyków i nie tylko, ponieważ ja osobiście jestem mięsożerny, ale też zjem tego wegańskiego kebaba, a czemu by nie? Drodzy widzowie, do wegańskiego kebaba będziemy potrzebowali burgerki roślinne, sojowe. To są akurat, jak dobrze kojarzę, a nie, przepraszam, bez soi, ale to są po prostu na mocy kiełek słonecznikowego. Słonecznika. Przepraszam za błędy, drodzy widzowie, ale no wiecie, nie jestem wegańczykiem, dlatego no tak troszeczkę to mieszam. Ale to są burgerki roślinne. Dlatego będziemy potrzebowali placuszek tortilli, sosiku sojowego, grzybowego, keczupu, oliwek, jedną cebulkę czerwoną i zestaw sałatek mix. Więc co, drodzy widzowie, jak już wszystko widzieliście składniki jakie są, no to pierwsze co, zaczniemy od rozgrzania naszej patelni, ponieważ będziemy chcieli podgrzać nasze burgerki i wtedy widzimy się dalej. Patelnia nam się podgrzeje i widzimy się za chwileczkę. No i patelnię mamy tam, drodzy widzowie, już się rozgrzewa, a my otwieramy nasze burgerki. Otwieramy nasze te burgerki. A sam jestem ciekawy, jak to będzie, jak tak będą pachnieć. Jak pachną w ogóle takie burgerki. No, tak jakoś pachną. Ale zobaczymy, jak to będzie smakować. Może jeszcze zostanę wegańczykiem, drodzy widzowie. Rzucamy na patelnię. No jeszcze tak za bardzo nie jest podgrzane, ale dobra, to się zaraz nam rozgrzeje. No i co, my musimy troszeczkę poczekać, ale w międzyczasie, drodzy widzowie, otwieramy nasze sałaty mix tutaj i sypiemy sobie na środek. O, proszę bardzo, na środek naszą sałatkę mix.
O, proszę bardzo, w ten sposób. Tu sobie odsuniemy i jeszcze też sobie w międzyczasie na szybkiego pokroimy, drodzy widzowie, na drugiej desce, na naszej drugiej gruszce. Gruszka też nie jest z pochodzenia zwierzęcego, dlatego pasuje do naszego dzisiejszego przepisu. Raz, dwa, szybko sobie poprzekrajamy oliwki. Może mam tutaj troszkę za dużo tych oliwek, dlatego zrobimy w ten sposób, że od razu sobie je, drodzy widzowie, wrzucimy do naszego tutaj kebaba, wegańskiego kebaba. O, proszę bardzo. Może jeszcze jedną sztuczkę. O, tak ładnie. To odsuwamy na bok. I czekamy. A, drodzy widzowie, jeszcze cebulka, no tak. Jeszcze nasza cebulka. Przy okazji obrócimy naszego burgerka roślinnego. Mam nadzieję, że przypasuje Wam ten przepis, drodzy widzowie. Na pewno jacyś wegańczycy może się zainteresują tym kebabem wegańskim a la Pimpek. O, kroimy cebulkę i też dajemy tej cebulki tak sobie troszkę. Zobaczcie, o cyk. Wiecie co? Ładnie pachnie ten, ładnie się przypieka ten burgerek nasz. Może drobna chwila, drodzy widzowie, i widzimy się za chwilę. No i właśnie już wyjęliśmy z patelni nasze burgerki roślinne, drodzy widzowie. Zobaczcie, i to wygląda, to się prezentuje w ten sposób. I co? I my teraz musimy te po prostu burgerki roślinne sobie tak pokroić, zobaczcie. Zrobić takiego sobie po prostu mięsko na mięsko kebabowe. Mięsko takie kebabowe sobie robimy. O. I co? Tutaj też od razu polewamy sobie troszeczkę tym sosem. Proszę. Rzucamy, układamy naszego kebabka. To będzie akurat taki rolo kebab. O. Zobaczcie, jak to się prezentuje, drodzy widzowie. To się prezentuje w ten sposób. I teraz co? Zwijamy po prostu naszego. Może to powinniśmy troszeczkę w tą stronę przesunąć. I zwijamy naszego tutaj oto kebabka. W ten oto sposób. Musimy sobie troszeczkę pomóc. O, pięknie. I tak zwiniętego naszego, drodzy widzowie, kebaba rolo. Oj, troszeczkę mi tutaj za bardzo, bo mi pouciekało. Ale o.
Troszeczkę tortilla się tutaj rozwala, ale my zwyciężymy ją. O. Proszę bardzo, cyk. O. I tak zwiniętego oto kebaba musimy sobie podsmażyć teraz. Podsmażymy go na patelni, ponieważ, drodzy widzowie, my nie mamy takiej tej opiekacza grillowego, coś takiego tej, wiecie, jak gofrownica. Dlatego my obsmażymy, zobaczcie, cyk, szybko na tej patelni, na której smażyliśmy nasze kotleciki. Patelnia ładnie rozgrzana. Do środka, drodzy widzowie, jeszcze można było dać pomidora też. To jak chciał, to jak chce. Ale ja osobiście nie dałem tego. O, jeszcze, drodzy widzowie, kurde, zapomniałem dać ketchup do środka. Jeszcze powinniśmy dać do środka ketchupu. No ale trudno. Zapomniałem. Życie.
32 lata i demencja starsza?
Dokładnie.
Kondoliza to rozumiem, ale...
Dokładnie, ale Kondoliza, może będę wegańczykiem.
No i dobrze, jak miocha nie będziemy jadli.
No. Kołduny nam nie będą rosły.
Tak, kołduny nam przestaną rosnąć.
Zobaczcie. No wiecie, drodzy widzowie, to może być troszeczkę dosyć takie tłuste, bo jest smażone na patelni. Ale jak macie opiekacz jakiś, to polecam opiekacz. No i co, obracamy szybko nasze... O, zobaczcie, jak to ładnie wygląda, drodzy widzowie. Przygnieciemy troszeczkę. I co? Jak obsmaży nam się z drugiej strony, to widzimy się, drodzy widzowie, za chwileczkę. No i co, drodzy widzowie, tak się prezentuje nasz wegański kebab. Kebab rolo wegański. Zobaczcie, drodzy widzowie, tak ładnie jest przypieczony. Jeszcze dodam wam, że do środka, ja zapomniałem tego keczupu, ale naprawdę możecie dać wszystko, co po prostu wam pasuje, tak? Wszystko, co nie jest pochodzenia właśnie zwierzęcego. Na przykład Mona osobiście też widziałem podobne takie przepisy, że dają kapustę kiszoną na przykład, zrobiona surówka z kapusty kiszonej. Ale żeby czuć, zastąpić to mięso prawdziwe, właśnie dlatego dajemy sobie te burgerki roślinne. No i co, drodzy widzowie, teraz pokażę wam jeszcze pod koniec, jak to się prezentuje w środku ten burgerek. Przekrajamy go i on się prezentuje w środku. O tak, drodzy widzowie, zobaczcie. Czy nie ładnie wygląda? Ładnie, ładnie.
Apetycznie.
Dlatego, drodzy widzowie, co? Zostawiajcie łapeczki w górę, dawajcie sugestie, co byście chcieli następnym razem zobaczyć, jakie przepisy i co. Jeżeli jesteś osobą nową, jeżeli jesteś wegańczykiem, to też zapraszam, zostawię kciuczek. Postaram się może następne przepisy też jakieś zrobić. O, jeżeli jesteś wegańczykiem, to zapraszam Cię do przepisu mojej zupy. Japońskiej zupy z ryżem na tofu z zielonej herbaty. Cofnij się do poprzednich odcinków, znajdziesz na pewno. Więc co? Tradycyjnie ja idę jeść. Na razie!